Z poprzedniej rozmowy wiemy, w jaki sposób przygotować się do zbiórek oraz jak pozyskać nowych członków drużyn. Kolejną istotną kwestią jest zadbanie o bezpieczeństwo podczas prowadzonych przez nas działań.
O tym, na co zwrócić uwagę, odpowie nam harcmistrzyni Anna Pospieszna, zastępczyni naczelniczki do spraw wsparcia metodyczno-programowego. Czuwaj, Aniu.
Czuwaj.
Start harcerskiego roku już za nami. Większość drużyn zaplanowała działania na cały rok. Czy możesz powiedzieć nam, na co szczególnie zwrócić uwagę podczas planowania zbiórek, tak aby były one bezpieczne?
Tutaj chciałabym nawiązać trochę do tego, co Kuba mówił, czyli zbiórki, czy w ogóle działania harcerskie to takie nasze spełnianie marzeń tego, co chcemy zrobić. No ale pomysły mogą być różne, przeróżne i rzeczywiście myślę, że warto wtedy zauważyć, zatrzymać się na chwilę w planowaniu, czyli też to, o czym mówił. Zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na to, okej, ale jakie mamy ryzyka, na przykład chcemy coś zrobić na jakimś terenie, którego nie znamy, więc wtedy trzeba zwrócić na to uwagę, pojechać tam, zrobić zwiad, od tego też te zwiady są, żeby wiedzieć, jaki jest teren, jakie są zagrożenia, albo kurczę, może już nawet nie, że w nocy, ale na przykład już pod wieczór jest tam po prostu strasznie ciemno, bo las jest gęsty i tak dalej. Tutaj może być tysiące różnych rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę właśnie podczas planowania, żeby każde działanie, nie tylko w harcówce, nie tylko na osiedlu, nie tylko w lesie, nie tylko na biwaku, każde, każde, każde było bezpieczne, więc moją propozycją jest zdecydowanie, jakby nie wymieniając, jakie to są działania, zatrzymać się, stwierdzić, okej, a czy to będzie bezpieczne, jakie mamy możliwości, że tutaj się coś zadzieje i oczywiście robienie tego też w gronie instruktorskim, a jeżeli zastępy się same spotykają, co jest też właśnie taką kwintesencją tej naszej metody, no to zauważenie, bycie z nimi, zobaczenie, co planują i wtedy z nimi się zatrzymanie, żeby potem samodzielnie mogły to realizować, co zaplanowały.
Skąd kadra powinna czerpać wiedzę na temat bezpieczeństwa w trakcie zbiórek? Czy są jakieś źródła, informacje, fajne strony internetowe na przykład?
Tak, tutaj znowu też trochę nawiążę, bo też już mówił Centralny Bank Pomysłów. Jest tam dwie pozycje chciałabym teraz polecić. Pierwsza z nich to Bezpieczne zastępy. Trochę jak nazwa mówi, jest to właśnie o funkcjonowaniu małych grup, ale tam o szóstkach zuchowych również jest trochę informacji, czy w ogóle o gromadach zuchowych.
Czyli to, jak zgodnie z naszą metodą harcerską, z naszymi założeniami, tym, żeby te marzenia jednak były spełniane, tutaj nawiązanie do poprzedniej rozmowy, jak to robić, żeby też nie przesadzić, a rzeczywiście, żeby wszystko było bezpieczne. I tam możecie poczytać, dla każdego wieku jest dostosowany temat, także wszystkiego tam można się dowiedzieć o tym, jak właśnie pracować na co dzień. A druga rzecz taka, może nie to, że ciekawostkowa, ale już zupełnie pod innym kątem bezpieczeństwa, bezpieczeństwo w ZHP. Jest to poradnik również dostępny na Centralnym Banku Pomysłów, ale to już o różnych, przeróżnych tematach i obozowych, i bezpieczeństwo związane właśnie z ratownictwem i energetyczne. Naprawdę czasami można się dowiedzieć, jakie tematy w ogóle w tym bezpieczeństwie są. Polecam ten poradnik i co ciekawe, właśnie w tym roku chcemy go uaktualnić, no bo ten temat bezpieczeństwa, no warunki cały czas ewaluują.
Jedną z podstaw pracy z harcerzami jest uczenie w działaniu. Jak w bezpieczny sposób uczyć harcerzy samodzielności?
Mhm. Tutaj właśnie też to jest i te marzenia, i ten poradnik Bezpieczne Zastępy. Tutaj jeszcze raz, jeszcze raz nawiążę, jeszcze raz podkreślę, ale jak to zrobić? No, na początek słuchać, żeby nasi harcerze nie robili czegoś poza nami, żebyśmy jako kadra wiedzieli i tak trochę z boku, nie zawsze wchodząc w te działania, ale kontrolowali. Jest to opieka nie zawsze bezpośrednia, ale wtedy jest. Natomiast rzeczywiście realizując wszystkie nasze instrumenty metodyczne, chociażby tropy, które pozwalają na to uczenie w działaniu, pozwalają na wymyślenie właśnie tego, co chcemy robić jako zastęp, jako grupa, jako może drużyna wędrownicza i wtedy idąc tym tropem tego, jak realizować trop, idąc pomysłem od początku, czyli planowania. Tutaj to planowanie jest ważne, bo różne rzeczy właśnie mogą nam przyjść do głowy, możemy je przegadać, że niektóre właśnie są niebezpieczne, a niektóre na przykład są super, tylko trzeba spełnić jakieś warunki przez działanie z podziałem zadań i przez ewaluację. Gdy to przejdziemy, taką kartę tropu, to naprawdę wszystko powinno przebiec dobrze, bo bezpieczeństwo to też wyciąganie wniosków, więc kiedy wyciągniemy wnioski, kolejne działania, może już trudniejsze, może już takie z wyższym stopniem, nie wiem, zaangażowania, no dalej będzie bezpiecznie, bo wyciągnęliśmy wnioski z tego, co wcześniej się stało.
Aniu, mówiłaś o Centralnym Banku Pomysłów, o tych wszystkich materiałach programowych, które są dostępne. A czy polecasz jakieś kursy, szkolenia, czy to stacjonarnie, czy to online, które pozwoliłyby funkcyjnym kadrze na poszerzenie jeszcze bardziej wiedzy w kompetencji w zakresie bezpieczeństwa?
Tak, w tym roku trochę o tym bezpieczeństwie będziemy przypominać właśnie również nie tylko aktualizacją poradnika, ale właśnie takimi szkoleniami. Zacznę od tego, że to 2 tygodnie od września do czerwca włącznie będą i są webinary związane z bezpieczeństwem. Na przykład 1 października, czyli we wtorek za kilka dni, odbędzie się webinar na temat dezinformacji. No, jest to obszar bezpieczeństwa, który również absolutnie nas dotyczy i tematy związane z powodzią uwypukliły to. Także zapraszam, te webinary mają przeróżne tematy, bardzo szerokie spektrum tego właśnie bezpieczeństwa. Ale oprócz webinarów, 2 tygodnie, przypominam, będą różne, przeróżne szkolenia. Tutaj może dla osób trochę starszych, nie dla wszystkich w związku, no bo stawiamy właśnie na to, żebyśmy my podwyższali swoje kompetencje. I tutaj również różne tematy przed nami. Najbliższe takie szkolenie, które chciałabym polecić, 11-13 października, szkolenie ze strzelectwa medycyny pola walki, czyli takiej specjalistycznej, trochę specjalistycznego innego ratownictwa niż zazwyczaj w kursach pierwszej pomocy się uczymy. Ostatnio zwolniło się miejsce, serdecznie zapraszam. Jest to kurs, szkolenie współfinansowane przez Ministerstwo Obrony Narodowej na strzelnicy przez profesjonalistów przygotowane, więc serdecznie zapraszam. Ale przez kolejny rok czekają nas również podobne specjalistyczne szkolenia, bo i przed nami kwalifikowany kurs pierwszej pomocy. Myślę, że nawet w ciągu roku odbędą się takie dwa. Będzie również szkolenie ratownicze, ale w kontekście poszukiwania, także dla chętnych, którzy w ogóle idą w to takie bezpieczeństwo, ratownictwo. Tutaj będzie się trochę działo. Polecam obserwować nasze media, a zakończy ten rok specjalnościowa akcja szkoleniowa 4-11 sierpnia, gdzie bardzo różne szkolenia będą się odbywać. Serdecznie zachęcam, jeżeli Was takie tematy interesują, to dużo będzie się działo.
Aniu, dziękujemy Ci bardzo za rozmowę i przybliżenie tak ważnego tematu.
Jeszcze raz dziękujemy. Jak słyszeliście, podstaw dużo, szkoleń jeszcze więcej, także tylko korzystać.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.